Wszystkiego najlepszego na nowej drodze życia, chłopaki! Od Mielca Rejki wszystkiego dobrego! Dużo dzieci przede wszystkim!
Połączenie się bliskich sobie osób w jedną rodzinę, którą zakładają zawierając małżeństwo, jest jednym z najważniejszych wydarzeń w życiu osobistym człowieka.
Złoto ci oddaję.
<laughs> Perły, droższe.
Perły.
Dzięki. Świadomy praw i obowiązków,
Wynikających z zawarcia małżeństwa,
uroczyście oświadczam
że wstępuję w związek małżeński, że uczynię wszystko, było zgodne i trwałe.
i przyrzekam, aby nasze małżeństwo szczęśliwe
Dużo zdrówka. Sto lat.